Jesteśmy dzisiaj w Rajsku na czwartym turnieju piłkarskim organizowanym przez Podokręg Piłki Nożnej w Oświęcimiu. Kolejny raz spotykamy się na turnieju piłki kobiecej z udziałem drużyn Puszczy Niepołomice, Iskry Brzezinka, M K S Babia Góra Sucha Beskidzka oraz Targowianki Targowisko. Mam nadzieję, że ten turniej wejdzie na stałe, na stałe w, do kalendarza piłkarskich imprez piłki kobiecej w Małopolsce i ta frekwencja będzie tylko rosła. Cieszę się, że Podokręg Piłki Nożnej w Oświęcimiu działa w temacie piłki kobiecej i, i ją rozwija. Chcemy, żeby Małopolska stawała się stolicą pił-, piłkarstwa kobiecego w Polsce. Mamy bardzo wiele drużyn i naszym, w naszych planach jest rozwijanie te, tej części piłkarstwa polskiego, także mam nadzieję, że to właśnie tutaj będzie to serce biło dla piłki kobiecej.
Czwarty już turniej, który organizuje P P N Oświęcim. Czwarty turniej kobiet, rozgrywany na pięknym tutaj, jak widzimy, obiekcie, pięknych murawach Rajska. E, witamy Puszczę Niepołomice, Targowiankę, e, Targowisko, dobrze tak, wymawiam, e, Babia Sucha Beskidzka, mam e, tutaj na, na obiekcie. E,
No, organizacja turnieju jak najbardziej na, na plus. Dziękujemy tutaj za zaproszenie i miejscowemu podokręgu, i trenerowi Wronce. E, fajnie, że coś takiego się dzieje. Doceniamy, e, doceniamy e, właśnie taką formę e, tutaj w okresie przygotowawczym, gdyż możemy się spotkać e, z kilkoma różnymi drużynami e, w jednym dniu. E, odnośnie organizacji, no to nie, to trzeba pochwalić, także my jesteśmy bardzo zadowoleni. Zespół, mój zespół wygrał dzisiejszy turniej. Co prawda gra nie była jeszcze najlepsza, nie było kilku, kilku zawodniczek, które w tym momencie są na urlopach, ale jak najbardziej na duży plus zaliczamy występ.
Turniej bardzo, bardzo pozytywny. Drużyny na fajnym, zbliżonym, dobrym poziomie, więc myślę, że można to potraktować jako taką jednostkę dobrze przygotowującą do, do zbliżającego się sezonu. Na pewno bardzo intensywna gra z dużą ilością walki, ale w dobrej atmosferze i przy bardzo dobrych warunkach.
Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Pierwszy raz się spotkaliśmy z taką organizacją w sumie, że na pełne boisko, na jedenastki grały dwa mecze jednocześnie. Jest, uważam, że to jest doskonały pomysł. Także dla nas była to doskonała nauka. Akurat tak się złożyło, że wczoraj grała jedna drużyna, dzisiaj grała druga drużyna, gdzie dziewczyny się praktycznie nie pokrywały, także, także mamy tych dziewczyn sporo i dla nas takie turnieje to jest doskonały przegląd, kto może gdzie grać, w jakiej drużynie. Też bardzo dużo młodzieży mieliśmy dzisiaj, bo średnia wieku w granicach może, może przekroczyła piętnaście lat. Także dla nas, tak jak mówię, doskonała nauka.
Zacznijmy od organizacji turnieju. No, jest to już czwarty raz, kiedy tutaj organizu- organizujecie ten turniej i uważam, że jest wszystko top. Gdzieś tam sędziowie, dwóch sędziów, drużyny fajne, zawsze jedzenie, fajne nagrody dla dziewczyn, także pod tym względem miło zawsze wspominamy z całą drużyną. Co do przebiegu samego turnieju, uważam, że mogło być lepiej, gdzieś tam fajnie wchodzimy w pierwszy mecz, w drugi mecz, ale w dalszym ciągu, nawet wygrywając już ten trzeci mecz o, o zwycięstwo w całym turnieju, tracimy bramkę i znowu gdzieś ta, ta głowa siada nam i nad tym na pewno bardzo dużo musimy po, po, potrenować.
Gratuluję.
Gratulacje. Może zdjęcie tutaj z panem Andrzejem.
Tak jest.
Gratulacje.
Gratulujemy.
Iskra Brzezinka. O, jeszcze zdjęcie. Przepraszam, panie prezesie. Gratulacje. Proszę?
Gratulujemy.
A to trener wybiór. <laughs> Tutaj do zdjęcia, Gosia. Gosiu. Zdjęcia można? Tutaj. Gratulacje.
Gratuluję.
Prezes dobrą dał, tak? Do zdjęcia. Gratulacje.
Gratulujemy.
Gratulacje, można do zdjęcia?
A można autografy tam napisać. Aha, tutaj!
Podsumowanie całego turnieju. Czwarte miejsce Puszcza Niepołomice. Zapraszamy. Pani kapitan.
Gratulujemy.
Gratulujemy. Można zdjęcie też. Trzecie miejsce Babia Sucha Beskidzka. Gratulacje.
Gratulacje.
Zdjęcie. Drugie miejsce Iskierka, Iskry, Iskra, Iskierki, Iskra Brzezinka, nasze dziewczyny.
Gratulujemy serdecznie.
Gratulacje. <laughs> A czwarty turniej organizowany przez piłka, y, Podokręg Piłki Nożnej Oświęcim wygrywa Targowianka Targowisko. Gratulacje. Jeszcze raz gratulacje.
Gratulacje.
Jeszcze raz bardzo dziękuję za udział drużyn, które dzisiaj uczestniczyły w naszym czwartym turnieju Puszcza Niepołomice, Sucha Beskidzka, Targowianka Targowisko i nasze dziewczyny, czyli gospodynie Iskierki Brzezinki. Mam nadzieję, że za rok spotkamy się w takim samym komplecie i będziemy się emocjonować piątym turniejem piłkarskim kobiet P P N-u Oświęcim. Tak więc bardzo dziękuję wszystkim za przybycie na ten turniej i gratulacje jeszcze raz.
E, Uważam, że turniej bardzo fajnie zorganizowany. Jak chodzi o indywidualny występ, e, najbar- nie jestem zbytnio zadowolona, chociaż mimo tego zostałam nagrodzona, dlatego jest mi bardzo miło.
Występ mojej drużyny oceniam na bardzo dobry. Wiadomo, że ten turniej był dla nas przygotowaniem też do sezonu. Wiele jeszcze pracy przed nami i tak naprawdę wszystko się okaże na rundę. I jeżeli chodzi o mój wkład, no to nie będę mówiła, że jestem najlepsza, po prostu dostawałam dobre piłki i to wykorzystywałam, więc to dzięki dziewczynom, więc wszystkie były najlepsze. <laughs>